Trzy kraje, które istniały do niedawna, a dziś nie ma po nich śladu. Numer 1. Związek Radziecki miał powierzchnię 22 milionów kilometrów i był największym krajem w historii. Rozpadł się w 1991 roku, tworząc 15 nowych państw, między innymi Rosję, Ukrainę, Kazachstan i Gruzję. Numer 2. Jugosławia. Kiedyś potęga Bałkanów, rządzona przez Josipa Broz Tito przez cały okres istnienia. Rozpadła się w wyniku wojen i dziś jej miejsce zajmują m.in. Serbia, Chorwacja i Słowenia. Numer 3. Czechosłowacja. Państwo te powstało w 1918 roku w wyniku rozpadu monarchii austro-węgierskiej i istniało aż do 1993 roku. Naród rozpadł się pokojowo, a dziś funkcjonuje jako Czechy oraz Słowacja. Znasz inne kraje, które zniknęły z mapy? Napisz w komentarzu.